Dzień ten sam, odcinek trzeci. Wkopałem tam dwa humilis. Psztryk, tryk, tryk, tryk. O, tam kompaktę. Dzięki temu manewrowi, jaki wykonałem, nie zyskałem kolejnych bud, czyli obudowy zostają na zimę cały czas niezmienne te same, czyli jedna obudowa, druga, trzecia, czwarta. Ech, no i piąta mi doszła, bo dwie kordyliny dokopałem na wiosnę. Kto oglądał, to wie. Mam taką niespodziankę jeszcze. Dzisiaj byłem na zakupach. Pokażę wam, co kupiłem, a potem zrobimy achentachen liści. Co o tym myślicie? Nic nie myślicie. W pierwszym odcinku wypierniczyłem dwa liście Wagnera i powiem wam, teraz wygląda petarda. Symetrycznie, bo tak to z jednego boku mi tu wychodziły dwa liście w dół. Wyglądało to <laughs> średnio. Jak mają się starzyć, to wszystkie naraz. Eee, dzisiaj byłem na zakupach i była mega promocja. Były mega promocje w różnych sklepach, bo byłem w trzech sklepach, w trzech marketach budowlanych. Przyznam się, tak, kupiłem rośliny w marketach budowlanych. Dobra. Więc zaczniemy od tego, co Was najbardziej interesuje, a więc Palma Vulcano. Mam metrówkę. Mierzymy. Najpierw z doniczką. Z doniczką to cudo ma osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć centymetrów. osiemdziesiąt siedem. Doniczka ma dwadzieścia pięć. Więc sama roślina, nie, nie chce mi się liczyć, ma sześćdziesiąt pięć centymetrów. Za sześćdziesięciopięciocentymetrowe Vulcano zapłaciłem sto sześćdziesiąt złotych w markecie budowlanym. Jak myślicie, spoko? Co tu producent napisał?
<laughs> Uuu, a. Zobaczcie, paszporty robią. Robeleni, Robellini. To jest daktylowiec Robellini. <laughs> Oh, this is joke. Niesamowite, ale jajca. Patrzcie, jak ściemniają. Myślę, że za tą wielkość fajna cena. Jedziemy dalej. W innym budowlanym hipermarkecie kupiłem sobie takie cosik. Już pewnie po firmie każdy wie, jaki to jest market. Nie chcę mówić głośno. To jest rododendron jeden, a tu jest drugi. Zobaczcie, powiedzcie mi, co temu rododendronowi brakuje. To jest inny gatunek. Zimnozielony, czerwony różanecznik. A tutaj różanecznik zimnozielony X X L. Ten jest czerwony, a ten jest taki jakiś kolorowy, różowy. Za te dwie sztuki zapłaciłem dziesięć złotych. Dacie wiarę? Dychę dałem dziesięć złotych. Następny hipermarket to jest klon palmowy. Patrzcie, jaki jest fajny, taki już duży. Naprawdę duży. W dwie strony. To jest klon palmowy, proszę Państwa. Każdy już widzi market. To była przecena. Zaiwaniłem za niego dziewiętnaście złotych. Myślę, że się opłacało, nie? Nie wiem, co to za gatunek, czy on daje radę u nas. Ale całe dziewiętnaście złotych. Tu wypuścił już dwa liście nowe. Tu kolejne, tu kolejne. Nic mu nie brakuje. Nie wiem, czemu wynikała, z czego wynikała przecena. Jest przepotwornie duży. Jak za dziewiętnaście złotych. Tutaj mi się nie mieściła już w bagażniku na wysokość. Kupiłem sobie azalia. Taką azalię sobie kupiłem. Tu już wypuszczę dwa nowe odrosty. Raz, dwa. A oprócz tego ma taki fajny pieniek. Tutaj też już stary odrost. I to sięga do samego sufitu samochodu. Z sześćdziesięciu złotych przecenione na dwadzieścia. Myślę, że super impreza. I to jest następny hipermarket. Wyprzedają teraz. Jak ktoś chce, to tam sobie wyłapie jakieś fajne konusy. Myślę, że fajna sprawa. Na drugiej działce, tam gdzie bambus Bisetti sobie wkopałem, tam gdzie klona sobie wkopałem, tam sobie chcę stworzyć ogród japoński, więc azalia, azalia.
Kolejny klon palmowy i dwa rododendrony będą idealnie pasowały. Taniość, taniość widzę. Dobra. To, to, to i tamto jedzie na drugą działkę. To idziemy wkopać. Jest przepetarda. No dobra. Weryfikacja, aż se pod turku usiadnę przed tym wszystkim. Hi, hi, hi. Moje humilis. Eee, wyciągam moje wulkano, najnowsze dziecko z rodziny dzieci. I wkładam do tej dziurwy. Patrzcie, ile korzeni ma Wagner. Zobaczymy, jakie ma korzenie wulkano. Zobaczymy. Zobaczymy, czy nie jest świeżo wyrwane z gruntu. Jak jest świeżo wyrwane z gruntu, to po prostu będzie dłużej, dłużej się regenerowało. Ale po tych dziurach sądzę, że jest luksus. Zaraz zobaczymy. No i dobra. Korzenie są przepetarda. Słabo ukorzenione? Złe? Wydaje mi się, że luksus. Nie wiem. Ja zawsze biorę tam, gdzie jest najtaniej, gdzie ktoś oferuje najfajniejszą cenę, bo nie ma naprawdę co przepłacać, bo to nie jest tyle warte, co chcą. Niestety czasami przesadzają. Więc cena wyjściowa trzysta ileś złotych, sprzedane za sto sześćdziesiąt. I teraz wkopuję to do gruntu. Już widzę, że za wąsko. Muszę tutaj ukroić jeszcze trochę tej ziemi i wtedy mi tam wpłynie. I muszę podlać. Zobaczcie, jaka sucha. Podleję. Będzie cacy. No dobra, wciepałem ją tak pod lekkim skosem. Jestem mega zadowolony. Już widzę, jak się Wagner cieszy. <laughs> Kolejny balast. Życie. Jedna, druga, trzecia i czwarta palma w jednej osłonie metr na metr. W moim przypadku tak jest. Jak tam u was? Nie wiem. Ale dwie palmy, jedna osłona. Trzy palmy, jedna osłona. Jedna palma, jedna osłona. Cztery palmy, jedna osłona. Spoko, nie? I tak mi doszły dwie dodatkowo. Waszyngtonia i daktyl. Jeszcze myślę, co z nimi zrobić. Ale póki co pozbywam się wszystkiego, co doniczkowe. Jeszcze mam jedną Waszyngtonię, ale już nie będę cudował, bo Waszyngtonia moim zdaniem taka solówka fajnie wygląda. Jak już są dwie, to tak jedna nachodzi na drugą i już nie robi takiego fajnego wrażenia. Dobra, zakopuję ją, podlewam wszystko obficie, bo widzę, że jest Sahara. I pokażę wam wszystko, wszystkie palmy, jak wyglądają po wkopaniu.